Muszę sobie tu tak włączyć, żeby się grzało, tylko jakoś sprytnie, bo kuźwa zaczęło tu robić przebicie. Jak mnie wcześniej kurwa jebło, to koniec. O, hops. I ocie dupce. Już prawie dwunasta. Tak się zawiesiłem na tych filmikach i w ogóle, bo mi umożliwili nowe efekty i, i nie wiadomo co jeszcze, i jakoś i coś tam. I zacząłem to sprawdzać i tak co? Kurwa nic zrobione. <laughs> Nie no. Szczerze? To już zaczyna to jakoś kurwa wyglądać. Dobra, bo sytuacja jest taka. Tu jest takie kurwa zimno, ogólnie w wilgoć. Od tego gruntowania, obrabiania tych klei i tynków i nie wiadomo czego. A pieca nie mogę włączyć jak na razie. Musi przyjść chłop, wyczyścić, chuj wie co tam porobić. Ale mam piecyk taki na butle, a butla jest w garażu. Więc muszę jakoś po cichutku przejść, przemyć to tu i spróbować kuźwa nie wysadzić chałupy. I w ogóle, bo ja tak kuźwa, żem zapomniał z tego wszystkiego. A tak to urywkowo to widać. Zapomniałem wam pokazać, jak można zaoszczędzić na tynku. Proszę bardzo, folien. <laughs> Ciekawe, co ten chłop powie mi na to. <laughs> Ja chcę to tak zabudować, tu gdzie jest ten stary piec, to żeby drzwi zrobić. Żeby to oddzielić, a tu normalnie sobie zrobić, tu będę miał warsztacik. Tam kuchnię, za ścianą tu kurwa kibel, a tu normalnie ekskluzyw kurwa sypialni. Przy okazji właśnie jak ten chłop ma być. To na razie zrobiłem taką prowizorkę, żeby mi powiedział, czy w ogóle można to tak zabudować. Bo to w sumie teraz to osłania ten, bo później to sobie tam zamknę, tak jak tabelka. Jak będę tutaj leciał z tym wszystkim, z tą podłogą, bo tu jeszcze kurzu będzie jak skurwysyn, to żeby już mi nie szło tam na tamtą część, kurwa. Mam nadzieję, że mój plan jest kurwa git. Bo jak mi ten chłop powie, że ni chuja, no i wtedy będzie trzeba o tak. Odpiąć w chuja te kurwa piece, wykurwić na strych. Co to ma pchać kurwa z dołu do góry? Jak może kurwa z, <laughs> z góry na dół, tak?